W dzisiejszym odcinku Kryptoogłoszeń poinformujemy o najciekawszych wydarzeniach dotyczących ekosystemu Casper w zeszłym tygodniu. Opowiemy o pięćdziesiątym piątym airdropie Tenset Infinity oraz poruszymy wątek konkursu organizowanego w ramach Binance Spot Christmas. Witam Was serdecznie na kanale Kryptoogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Ja tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Sui Gallery zostało zaktualizowane. Sui czeka na zgłoszenia projektów, które chcą zostać uruchomione bądź wylistowane na pierwszym marketplace N F T zbudowanym na tej sieci. Chainlink zauważa, że docieranie do rynków nieanglojęzycznych i zaangażowanie jest niezbędne do tworzenia aplikacji Web trzy o zasięgu globalnym. Podczas webinaru Web trzy Marketing Masterminds uczestnicy mogą poznać narzędzia oraz taktyki, które pomagają w międzynarodowej adopcji dApps. Link do nagrania z webinaru został załączony do tweeta. Casper udostępnia swoje cotygodniowe podsumowanie. Projekt Make przyniesie nową generację Casper Wallet, ułatwiając interakcję z dApps i innymi usługami w tej sieci. Casper informuje również, że programiści N F T mogą teraz zainstalować licencję N F T Can't Be Evil utworzoną przez A sześćdziesiąt Z Crypto. ApeXchimpz wprowadza nowe sposoby wykorzystania N F T dwa zero do Polkadot Eco. ApeXchimpz niezwykle cieszy się z możliwości nawiązania współpracy ze wspaniałymi ludźmi z Astar Network. House of Chimera informuje, że zespół X C A D wprowadza szereg zmian w ostatnich tygodniach. Najnowsza aktualizacja X C A D koncentruje się na nadchodzących tokenach twórców oraz treści związanej z Egg N F T. Bitmart Exchange informuje o nadchodzącym listingu tokenów Dino. Dino jest niezwykłym meme tokenem. Dino posiada wiele rzeczywistych zastosowań i przypadków użycia. Tokeny Dino mają zastosowanie w zakupach oraz usługach specjalnych. Binance dodaje jednosekundowe wykresy. Sam autor wpisu dodaje, że jest to idealne rozwiązanie dla osób, które nie mogą nacieszyć się wpatrywaniem w wykres. Filecoin Masterplan ma na celu pozycjonowanie Filecoin jako warstwy zero dla sieci obliczeniowych poprzez budowę największej zdecentralizowanej sieci pamięci masowej, wdrażanie i zabezpieczenie danych oraz wprowadzenie możliwości wyszukiwania i obliczeń w celu tworzenia skalowalnych aplikacji. Filecoin buduje ekonomię usług otwartych danych. Nadchodząca maszyna wirtualna Filecoin umożliwi programistom dostosowanie usług przechowywania, pobierania i przetwarzania danych w celu uzyskania nowych, ekscytujących możliwości. Święta już lada moment, a ty nadal nie masz pomysłu na prezent? Zajrzyj do Kanga Shop i wybierz jeden z wyjątkowych prezentów, który przypadnie do gustu każdemu entuzjaście kryptowalut. Tenset informuje o pięćdziesiątym piątym airdropie w ramach programu Tenset Infinity. Brązowym sponsorem tego airdropa jest Metropoly. Metropoly to N F T Marketplace wspierany przez prawdziwe nieruchomości. Metropoly ma na celu demokratyzację nieruchomości i udostępnienie ich wszystkim.
Zachęcamy do wzięcia udziału w Binance Spot Christmas. Uczestnicy będą mieli szansę na zdobycie określonego przydziału trzydziestu tysięcy B U S D. Aby wziąć udział w tym konkursie, należy zostać nowym użytkownikiem Binance, zarejestrować się za pomocą kodu polecającego, który widzicie na swoich ekranach, oraz dokonać handlu tokenami o wartości pięćdziesięciu dolarów w czasie trwania kampanii. Pierwszych czterech i pół tysiąca użytkowników otrzyma nagrody. Avalanche gratuluje SHRAPNEL zdobycia tytułu najbardziej oczekiwanej gry. Zespół SHRAPNEL ciężko pracuje, tworzy własną podsieć, aby wprowadzić gry A A A do świata Web trzy. Chainlink zapowiada kolejną serię spotkań ze swoją społecznością. Chainlink jeszcze w tym roku zorganizuje spotkania w Rio de Janeiro, Ankarze oraz Indonezji. Algorand został wybrany jako publiczny blockchain dla włoskiej platformy Digital Sureties. Na początku przyszłego roku ta nowa platforma będzie pierwszym przypadkiem, w którym państwo członkowskie Unii Europejskiej wykorzysta technologię blockchain do gwarancji bankowych i ubezpieczeniowych. Przypominamy o akcji charytatywnej, w którą zaangażował się nasz kanał Kryptonaród oraz Kryptoekipa. Wspieramy chorego sześcioletniego Jasia, który ma problemy z poruszaniem się, oddycha przy użyciu respiratora oraz jest karmiony przez P E X. Informujemy, że każda subskrypcja, która od momentu startu akcji pojawi się na kanale Majka Szatoshiego, Kamila z Encyklopedii Kryptowalut, Macieja Tomczyka oraz na kanale Crypto Announcement, zostanie przeliczona jako pięćdziesiąt groszy. Następnie cała kwota trafi do potrzebującego Jasia. Prowincja San Luis w Argentynie, która jest zamieszkana przez ponad czterysta trzydzieści tysięcy osób, zatwierdziła przepisy zezwalające na emisję lokalnego stablecoina powiązanego z dolarem amerykańskim. Token będzie dostępny dla wszystkich obywateli prowincji powyżej osiemnastego roku życia i będzie w stu procentach zabezpieczony płynnymi aktywami finansowymi. Ustawa, jaką zatwierdzono, upoważnia władze prowincji do emisji stablecoinów. Te nowe aktywa będą mogły służyć do zawierania transakcji. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, nie sprecyzowano, który łańcuch zostanie wykorzystany w tym procesie. Emisja stablecoinów to tylko jedna z inicjatyw opisanych w projekcie ustawy, która ma na celu prowadzenie rozwoju w kilku sektorach poprzez technologię blockchain. Wymieniono na przykład generowanie wartości i usprawnienie procedur audytowych. Oprócz powyższego ustawa umożliwia lokalnym artystom emisję N F T w celu promowania integracji finansowej i kulturowej. Firma Mazars, która specjalizuje się w przeprowadzaniu audytów, usunęła ponoć ze swojej strony raport dotyczący rezerw aktywów posiadanych przez Binance. Z oficjalnej strony firmy Mazars została usunięta sekcja o nazwie Mazars Veritas, która dotyczy przeprowadzania audytów dotyczących giełd kryptowalut. Rozwiązanie to powstało w celu dostarczania zaufania i przejrzystości w sektorze zasobów cyfrowych, wykorzystując przy tym narzędzie Silver Sixpence Marker Three Generation, będące uzupełnieniem raportów potwierdzających rezerwy. W dniu szesnastego grudnia serwis Bloomberg przekazał, że Mazars zaprzestało przeprowadzania audytów dotyczących podmiotów sektora kryptowalut. Pozostałe firmy audytorskie, takie jak firma pracująca przy F T X, Armanino, ponoć również zerwały współpracę z giełdami kryptowalut, takimi jak O K X i Gate kropka i o. Mazars jest przede wszystkim kojarzony jako firma księgowa należąca do byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Podmiot ten został oficjalnie wyznaczony do roli audytora Binance w celu potwierdzenia rezerw giełdy. Śladem Binance poszło wiele innych giełd, w tym KuCoin oraz Crypto kropka com, i również nawiązały współpracę z Mazars w ramach swoich raportów dotyczących rezerw. Mazars przekazało, że tymczasowo zawiesza pracę nad wszystkimi swoimi klientami z branży kryptowalut na całym świecie.
Współzałożyciel Ethereum Vitalik Buterin podnosi alarm w związku z ostatnią falą cenzury na Twitterze. W odpowiedzi na post wychwalający Muska Buterin powiedział, że nowy właściciel Twittera wdraża strategię, którą nazywa centralnym planowaniem polegającym na nadmiernym dopasowaniu. Musk według Buterina wprowadza zasady, które wydają się dostosowywać do jego poglądów na bardzo specyficzne sytuacje. Ostatnia fala cenzury zaczęła się, gdy Musk zbanował konto Elon Jets, które śledzi samolot Elona, a także Celeb Jets, które śledzi prywatne odrzutowce różnych celebrytów. Takie boty śledzące pobierają publicznie dostępne informacje i publikują je ponownie. To jest legalne w U S A. Musk uznał to za zagrożenie dla swojej prywatności i bezpieczeństwa i poszedł o krok dalej, blokując konto osobiste Jacka Sweeneya, twórcy wspomnianego bota. Następnie Musk szybko wdrożył nową politykę Twittera, która zabrania wszelkich tweetów lub kont, które udostępniają czyjąś lokalizację na żywo, z jedynymi wyjątkami dotyczącymi sytuacji kryzysowej, mające na celu pomoc w działaniach humanitarnych lub w związku z wydarzeniami związanymi z zaangażowaniem publicznym. Zakazy mają na celu ograniczenie udostępniania lokalizacji na żywo, pomimo wcześniejszego oświadczenia Muska, że nie zablokuje konta śledzącego Sweeneya w imię wolności słowa. Kiedy jeden z użytkowników odparł, że Musk po prostu reagował na dane wejściowe systemu, wprowadzając szybkie zakazy na takich kontach śledzących, Buterin nie zgadzał się z takim uzasadnieniem. Buterin skrytykował również cenzurę Muska w liniach Mastodon, konkurencyjnej witrynie mediów społecznościowych, nazywając ten ruch naprawdę złym. Nie jest jasne, dlaczego linki do Mastodona są obecnie zakazane, chociaż oficjalne konto Mastodona na Twitterze zostało podobno zawieszone za udostępnianie linków do wersji konta ElonJet. Wygląda na to, że wielu użytkowników Twittera jest przeciwnych blokowaniu kont do udostępniania lokalizacji użytkowników, które są przecież publiczne. W ankiecie stworzonej przez Muska z ponad trzy przecinek jeden milionami głosów, pięćdziesiąt dziewięć procent głosujących stwierdziło, że takie konta powinny zostać odblokowane teraz, a nie za tydzień, jak sugerował Musk. To nie pierwszy raz, kiedy Buterin krytykuje wpływowe osobowości ze świata za ich zachowanie, które uważa za autorytarne. Na początku tego roku Buterin głośno sprzeciwiał się wojnie na Ukrainie i Salwadorowi Nayiba Bukele, który, jak powiedział Buterin, nie jest zbyt demokratycznym rządem i w rzeczywistości ma wiele problemów. Sam Bankman-Fried jest przetrzymywany w areszcie w Departamencie Usług Więziennych na Bahamach, w więzieniu o nazwie Fox Hill, który jest znany z brudu i został oskarżony o znęcanie się. Pełniący obowiązki komisarza The Bahamas Correction, Doan Clare, wyjaśnił, że S B F przebywa w wieloosobowej celi z pięcioma innymi więźniami. The Post donosi, że członkowie rodziny S B F-a próbowali zdobyć wegańskie posiłki dla byłego dyrektora F T X, niestety dla niego bezskutecznie. Pełniący obowiązki komisarza The Bahamas Correction, Doan Clare, powiedział, że Bankman-Fried jest w dobrym nastroju i jest przetrzymywany w jednostce o zaostrzonym rygorze w izbie chorych. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji i komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!